Bochnia. Trzydziestotysięczne miasto w Małopolsce leżące w połowie drogi między Krakowem a Tarnowem. Od niedawna dzięki pieniądzom z Europejskiego Funduszu Spójności mieszkańcy miasta Soli i okolicznych gmin piją wodę uzdatnianą przez jedną z najnowocześniejszych stacji tego typu w Polsce.
Woda uzdatniana w, w starym zakładzie e, uzdatniania wody w, w Bochni nie, nie spełniała warunków, e, które zostały zapisane w normie unijnej. E, wówczas podjęliśmy próby pozyskiwania środków finansowych e, po to, żeby e, dostosować te parametry do e, panujących już wówczas norm.
Na inwestycje Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Bochni dostało dofinansowanie w wysokości około dziesięciu milionów euro, co stanowi osiemdziesiąt procent wartości projektu. Resztę pieniędzy M P W I K wyłożył ze środków własnych oraz z kredytów zaciągniętych w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Za te pieniądze wyremontowano cztery i pół kilometra kanalizacji oraz wybudowano trzydzieści sześć kilometrów nowej sieci, w tym sieciowe przepompownie. Ale przede wszystkim powstała od podstaw super nowoczesna stacja uzdatniania wody. W miejscu, gdzie jeszcze kilka lat temu był staw, dzięki unijnym pieniądzom powstała prawdziwa fabryka czystej wody produkowanej z zastosowaniem najnowszych technologii.
W tym miejscu powstał główny budynek technologiczny w ramach realizowanego projektu rozbudowa i modernizacja zakładu uzdatniania wody, a także budynek chemii i dezynfekcji. Budowa trwała dwa lata. Budynek w sobie zawiera główne elementy uzdatniania wodu, wody ciągu technologicznego.
Woda pobierana przez pompy na Rabie trafia do zbiornika wstępnego.
Tu rozpoczyna się skomplikowany proces jej uzdatniania. W jego trakcie woda poddawana jest ozonowaniu wstępnemu, przechodzi przez tak zwane Actiflo, filtry piaskowe, drugi etap ozonowania oraz filtry węglowe, a następnie trafia jeszcze na filtry U V i uzdatniana jest dwutlenkiem chloru. Tak przygotowana woda wysyłana jest do sieci miejskiej. W zakładzie działają dwie bliźniacze, ale niezależne od siebie ciągi technologiczne. Każdy produkuje sto litrów czystej wody na sekundę. Całość procesu uzdatniania i pracy tej potężnej fabryki sterowana i kontrolowana jest komputerowo z centralnej dyspozytorni. Dodatkowo nad jakością wody czuwa też laboratorium, gdzie woda po całym procesie technologicznym jest co najmniej raz na dobę poddawana badaniom pod względem fizykochemicznym i bakteriologicznym. To pozwala także kontrolować, czy urządzenia pomiarowe ciągu technologicznego działają prawidłowo. Mieszkańcy Bochni i sąsiednich gmin już teraz mogą korzystać z czystej i smacznej wody, którą bez obaw można pić prosto z kranu.
Zrealizowanie projektu Funduszu Spójności obejmującego budowę czterdziestu kilometrów kanalizacji sanitarnej oraz budowę zakładu uzdatniania wody podnosi komfort życia mieszkańców, a także zwiększa bezpieczeństwo środowiska naturalnego.
Dzięki zastosowaniu najnowocześniejszych technologii w uzdatnianiu wody mamy lepszą wodę u odbiorców, co powinno cieszyć mieszkańców miasta.
Używając terminologii samochodowej, można by powiedzieć, że przesiadamy się z malucha do Mercedesa.
Inwestycja ta została zrealizowana w czasie dwóch kadencji samorządu bocheńskiego, głównie dzięki pomocy Unii Europejskiej. Uzyskaliśmy dofinansowanie z Funduszu Spójnościowego na realizację tej inwestycji. Będzie ona służyć miastu, jej mieszkańcom.